Dzień dobry. Dzień dobry, co dla pani będzie? No lody. Dobrze, ale ja rozumiem, że lody, ale jaki smak? A jaki pani poleca? Ja bym mogła pani zaproponować może czekoladę z maliną. Nie lubię czekolady. No dobrze, no to może w takim razie banan z nutką róży. Ja roślin i kwiatów nie jadam, więc na pewno nie zjem z różą. To może co pani lubi? Spać. W sensie mi chodziło o jedzenie. O loda. To może ja lubię. To ja lubię schabowego z ziemniakami i z mizerią. <clears throat> Znaczy jabłka. Dobrze. W ofercie mamy jabłko, gruszka, pietruszka. Nie, ja pietruszki nie jem. No dobrze, to może jabłko kwaśne. Nie, bo to mnie wykwasi. Dobrze, mamy ostatnią ofertę z jabłkiem. Jabłko, gruszka, ananas. Może być to? Bo więcej ofert nie mamy z jabłkiem. No dobrze, niech będzie. Dobrze, już nakładam. Ile gałek? Dwie. Dobrze. Może jakaś polewa. A jakie są? No dobrze, to jest tak. <clears throat> Truskawkowa i biała czekolada. Truskawkowa. Dobrze. To będzie dwie gałki lodów, do tego syrop. To będzie 20 zł. Dobrze. Gotówka. Proszę. <laughs> Dobrze. Proszę, loda. Do widzenia.